Po 1955 roku akrobacja zaczęła się w Polsce rozwijać jako odrębna dyscyplina sportów lotniczych. Pierwsze Mistrzostwa Polski w akrobacji samolotowej odbyły się w 1960 roku w Warszawie. Rosnąca liczba zawodników i coraz wyższe wymagania sportowe skłoniły Aeroklub PRL do powołania specjalistycznych ośrodków szkoleniowych. Co roku rozgrywane były kolejne Mistrzostwa Polski w akrobacji samolotowej. Od lewej pułkownik Plezio, Stanisłąw Kasperek, Mundek Mikołajczyk, Felicjan Kawala, Józio Sypko, mechanik ze Świdnika, brakuje generała Skalskiego. Stoją, po lewej Adam Flis, trener, po prawej zawodnik Stefan Studencki. Kucają, po lewej Zbigniew Nowakowski, po prawej Mundek Mikołajczyk. Gliwice, wczesne lata 60. Po lewej Stefan Studencki, w środku Mundek Mikołajczyk. Od lewej trener Adam Flis, Staszek Ackerman, Stefan Studencki, Mundek Mikołajczyk, Staszek Kasperek. Po prawej major Jerzy Leszek, szef szkolenia APRL. Aeroklub PRL w latach 1964-65 zorganizował cztery główne ośrodki akrobacji samolotowej. W Świdniku ośrodek akrobacji samolotowej prowadził Stanisłąw Kasperek jako trener okręgowy. Staszek Ackerman prowadził ośrodek akrobacji samolotowej w Inowrocławiu i był tam trenerem okręgowym. W Zielonej Górze szefem ośrodka akrobacji był Stefan Studencki. W Gliwicach ośrodek akrobacji samolotowej prowadzony był przez Edmunda Mikołajczyka. Piloci Aeroklubu Gliwickiego, po lewej Irek Mikołajczyk, w kabinie samolotu Mundek Mikołajczyk. Henryk Jaworski ze Świdnika latał też w kadrze akrobacyjnej. Antek Kozłowski z Katowic. Na obozie kadry w Krośnie w jego pierwszym locie treningowym oderwało się skrzydło i prawdopodobnie zginął jeszcze w powietrzu. Wszystkie Beskidy zostały zawieszone. Od lewej Mundek Mikołajczyk, Stefan Studencki i Staszek Kasperek. Felicjan Kawala latał jako zawodnik w Aeroklubie Śląskim, członek narodowej kadry, współtworzył zespół akrobacyjny Śląsk. Od lewej Boguś Januszewski, Mundek Mikołajczyk i Felek Kawala, zespół akrobacyjny Śląsk.
Stanisław Ackerman z Inowrocławia, pierwszy mistrz Polski w akrobacji w 1960 roku. Zawody wygrał, startując na dwumiejscowym Zlinie 26. Pilot akrobacyjny ze Świdnika Stanisłąw Kasperek, wielokrotny mistrz Polski w akrobacji samolotowej i uczestnik zawodów międzynarodowych. Helmut Staś trenował w Gliwicach, był mistrzem Polski w Bielsku-Białej, a potem dwukrotnie zdobył tytuł wicemistrza. Ośrodki obejmowały okoliczne aerokluby, na przykład ośrodek akrobacji w Gliwicach obejmował 10 sąsiednich aeroklubów. Ośrodki były podporządkowane głównemu trenerowi kadry akrobacyjnej Aeroklubu PRL i działały w strukturach lokalnych aeroklubów. Działalność ośrodków akrobacji to była złota era w rozwoju akrobacji w Polsce. Ośrodki akrobacji prowadziły centralne szkolenia i obozy przygotowawcze dla pilotów wytypowanych przez aerokluby. Organizowały ogólnopolskie zawody w akrobacji samolotowej, które były jednocześnie eliminacjami do kadry narodowej. W latach 1966-79 w Gliwicach corocznie odbywały się takie zawody, przyciągając najlepszych pilotów z całego kraju. Stefan Studencki był trzykrotnie drugim wicemistrzem Polski w akrobacji. Reprezentował ścisłą czołówkę światową i przy dysponowaniu odpowiednimi samolotami mógłby walczyć nawet o tytuł mistrza świata. Był szefem wyszkolenia w Zielonej Górze. Tacy instruktorzy jak Mundek Mikołajczyk w Gliwicach szkolili zarówno seniorów, jak i juniorów, wprowadzając nowoczesne metody treningowe i korzystając z aktualnych regulaminów międzynarodowych. W okresie działalności ośrodków akrobacji samolotowej piloci dysponowali dużą ilością samolotów Super Kasper Akrobat. Dzięki takiej ilości sprzętu akrobacja szybko się rozwijała. Działalność ośrodków polegała na szkoleniu podstawowym w akrobacji, treningu zaawansowanym, przygotowaniu do zawodów, organizacji zawodów i eliminacji, modernizacji sprzętu i techniki, promocji dyscypliny. Mundek Mikołajczyk, chirurg, z pasji pilot akrobata, instruktor w Aeroklubie Gliwickim, dwukrotny mistrz Polski w akrobacji samolotowej, wielokrotny wicemistrz kraju, trzykrotny finalista Mistrzostw Świata, jeden z założycieli zespołu akrobacyjnego Śląsk.
Dzięki ośrodkom akrobacji samolotowej Polska zaczęła odnosić sukcesy w zawodach międzynarodowych w latach 60. i 70. System pozwalał na wyławianiu talentów z mniejszych aeroklubów i ich profesjonalnym przygotowaniu. Z Gliwic, Świdnika czy Inowrocławia wyszło wielu czołowych pilotów tamtej epoki: Stanisław Kasperek, Marek Szufa, Felicjan Kawala, Stefan Studencki, Bogusław Januszewski, Stanisław Ackerman i inni. Ośrodki działały do początku lat 80., kiedy struktura Aeroklubu PRL zaczęła się zmieniać, a centralne szkolenia zostały częściowo przeniesione do innych form organizacyjnych. Stanisław Maksymowicz z Wrocławia, legenda polskiego lotnictwa sportowego, bohater lokalnych legend, m.in. przelotu pod Mostem Grunwaldzkim we Wrocławiu. Od prawej strony stoją Staszek Kasperek, Mundek Mikołajczyk, Stefan Studencki, Stanisław Ackerman. Polska regularnie wystawiała reprezentacje w Mistrzostwach Świata w akrobacji samolotowej. Powstanie i działalność ośrodków akrobacji samolotowej umożliwiło systematyczne przygotowywanie kadry i podnoszenie poziomu sportowego. Na zawodach państw RWPG polscy piloci często znajdowali się na podium, wygrywając z ekipami z NRD, Czechosłowacji czy Węgier. Sukcesywnie wprowadzano nowe typy maszyn akrobacyjnych Zlin 526 i Zlin 50. Akrobacja samolotowa stała się jedną z najbardziej widowiskowych dyscyplin sportów lotniczych w Polsce. Pokazy akrobacyjne na imprezach masowych były wizytówką Aeroklubu PRL i przyciągały tysiące widzów. W latach 70. Polska zaczęła uchodzić w bloku wschodnim za jeden z liderów w tej dziedzinie.
Staszek Kasperek po zawodach w akrobacji samolotowej, udekorowany profesjonalnym kaskiem lotniczym. Mundek Mikołajczyk na rękach kolegów Zbigniewa Gajewskiego, Alka Kwiecińskiego i Rysia Rutkowskiego. Po lewej na podium Paweł Pawlak, wicemistrz, w środku Mundek Mikołajczyk, mistrz Polski, po prawej drugi wicemistrz, pilot Treder. Mundek Mikołajczyk przy swoim samolocie Super Kasper Akrobat przed hangarem Aeroklubu Gliwickiego. Od lewej stoją Mundek Mikołajczyk, Stefan Studencki oraz Stanisłąw Kasperek. Jeden z pierwszych Zlinów 50., którego z Czechosłowacji przyprowadził Mundek Mikołajczyk.